Dzisiaj sobie zagramy w Brawl Stars, jak, jak, mówi, jak, jak głosowaliście jakby w komentarzach, na jak, jakie gry mam nagrywać, to, to, to będziemy, to będę, no to nagram jeden odcinek na razie z Brawl Stars. No i to jest takie jakby moje konto. Teraz gra taki mój sus kolega, ten X D Panda to jest taki sus kolega bardzo. Że jest takim susem normalnie. No, no to na razie sobie zagramy, może, na razie może zagramy. Może jazz. Chyba to na razie zagramy jazz. Jeszcze sobie tutaj to odbiorę. I, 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 i będzie teraz Star Drop po tej bitwie, jak wygram. Dobra, to trzeba na niego, tak, tak. Aha, jednak dobra, jednak przegrałem, to tak trochę kiepsko mi wyszło to. Ale na szczęście nic nie straciłem. Zaprasza mnie mój sus kolega taki. No i on, on, on jest, on, na, on ma nawet, no ma nawet fajne konto, tylko ja mam troszeczkę więcej tych pucharków. No ale też dobrze gra. No i ma dobre konto też, dobra. Zmienię sobie na Broka. Coś mi napisał. Czekajcie chwilę, widzowie. No dobra, to czekamy, co on odpisze. No i... No i będziemy grali. Dobra. To widzowie, dzisiaj stara... postarałem się dzisiaj na tym odcinku wszystkie stardropy zdobyć i jak wypadnie mi legendarny, to na... No to, to robię jakiegoś specjala. Jak mi dzisiaj dropnie jakiś legendarny stardrop w tym odcinku.
Nienawidzę tej gry. Ja się trochę słabo gram, bo miałem też długą przerwę. No to też, to też trochę będę też gorzej grał trochę. Dobra, to może w takim razie tak przegrywać sobie może trzecią rangę, bo Poco w ogóle nie gram. O, o, no on dobrze pisze, że żeby mnie subskrybować, bo, bo są fajne odcinki według mnie na przykład. Jak chcecie I D i do, do, do mnie, to piszcie w komentarzach, jak chcecie do, do mojego, jakbyście, jakbyście chcieli mieć mnie w znajomych. Czekajcie chwilkę. Dobra, no to otwieramy teraz tym. Dobra, i ten już Poco praktycznie on już nie żyje. No i nie żyje. O, no i kolega mnie uleczył. Jadzie, Poco. A w sumie on mnie i tak nie zabije, bo, bo on już praktycznie nie żyje. Oj, no i nie żyje. Dobra, to teraz, teraz daję na Majka i El Primo mnie oczywiście musiał zabić, bo poszedłem jak głupi. No i znowu przegrana. Ja nie wiem, co ja z tą przegram. I no, dobra. Może, dobra, jak, jak, te, jak teraz przegram, to ja już nie wiem, to się poddaję normalnie. Bo coś mi dziś, bo dziś coś mi tak słabo idzie dzisiaj. Dobra, może, może przynajmniej... Przynajmniej chyba bólem nie zginę, bo ona blisko to on. Dobra. Czekajcie chwilę, znowu coś napisał. Dobra, graj, dawaj, bo ja już nagrywam. Halo, żyjesz? Żyj, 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 żyj. No to, że znowu napisał on. Dobra, to, to tutaj. Dobra, gramy. Dobra, dawaj. Start. No i jeszcze będzie zadymiała, żeby zbierał pół godziny.
Dobra. Wiem, że widzowie, większość, większość jest gadania niż grania, ale no tak piszę, to muszę odpisywać. Dobra, to może mu wybio... Dobra, jemu może... A Carlo. Carlo. Dobra. To, to jest mój klub, jak, jak chcecie dołączyć, to polecam. Fajny klub Maliniaki. Najlepszy klub na świecie normalnie. Od siedmiu tysięcy pucharków, ale chyba większość z, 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 waszych, z was ma siedem tysięcy pucharków. Dobra. Dajemy. Znowu będzie mi... Dobra, może teraz wreszcie wygramy na tym nokaucie. Dzisiaj chyba jednak tych wszystkich star dropów nie zrobimy na odcinku, bo będzie za długi odcinek. Ale może, bo już trwa niby siedem minut, już pra, pra, prawie jeszcze pięć sekund tylko i będzie siedem minut. Dobra, no to dajemy. Jak ktoś nie pytajcie o nick, nie wiem, jak go wymyśliłem, myślałem o nicku i taki mi wpadł do głowy. Chrupek. Bardzo, bardzo, według mnie fajny nick. Nie wiem, jak według was, widzowie, ale... Dobra, teraz jestem... Teraz ja sam z Szelką jestem, muszę z jakimś Wi- Wiktorem walczę. Dobra, może go staranie. Użyję gadżetu, bo to może się przydać. Dobra. Dobra, teraz się może... Dobra, pokonałem go. G G. Ja bym teraz Szelki schował. O, jak idzie tutaj ta Nita, to... No Szelki, Shelly się trochę boję, bo ona jest trochę taka niebezpieczna z ultem. Dobra, uciekać? Dobra, uciekłem na szczęście. Dobra, teraz jestem ja versus Nita i Shelly. Dobra, tutaj się może schowam. Może jakoś, może jakoś to jeszcze wyciągnę. Dobra. No nie, no to było już praktycznie niemożliwe. Znaczy, może dla niektórych było możliwe, ale dla mnie to było już ciężko mi było. Dobra, przynajmniej dzisiaj sta- dwa star dropy spróbujemy mi wbić. Oj, bo też Dobra, trochę się w sumie boję szarżować, tak, dobra. Ale Nita zabić zabiję. Myślę, czy tej Szelki nie zabić. Ona ma niby, niby nie, prawie nie ma H P, ale... Dobra, zabiłem ją. Dobra.
Dobra, wygraliśmy to na szczęście. Widzowie, pier pierwsza, pierwsza wygrana na tym odcinku, a tyle się męczyłem ja na przykład. Dobra. Żeby był chociaż epicki. No nie, no bardzo rzadki. Dobra, wbijemy dzisiaj mi chociaż dwa stardropy. No nie, no znowu piszę, nie, zaraz nie wytrzymam. Co to będzie pisał? Ja nie wytrzymam normalnie. Dobra, gramy. To mogę sobie zadymiarza zmienić, ale dobra. Jak, jak już oglądacie ten odcinek, to pewnie już będzie na moim kanale jeszcze odcinek z prawdziwego życia. Później nagram z Minecrafta, no i z Robloxa, bo tak pisaliście w shorcie, jak, nagry... jak nagrywałem. Dobra, to akurat chyba, tą rundę chyba akurat wygraliśmy. Przecież jeszcze nie, w sumie chyba jednak może nie wygraliśmy. Nie no, chyba, chyba wygraliśmy. Bo... Dobra, tak, wygraliśmy. Bo, dobra. Ten, ten odcinek chyba będzie trwał tak z piętnaście minut. Nie wiadomo. Nie wiadomo ile. Ten kolega dobrze gra tym Darrylem. Też już... A ja trochę gorzej gram. Według mnie na przykład. W sumie chociaż to będzie chyba... Mm, dobra, no to teraz czekamy, jak ta S pokona tego Broka, no i runda wygrana. Dobra, no i teraz plus, plus osiem pucharków. Dobra, no i mam szesnastą rangę. No i w sumie nic z tego, że mam szesnastą rangę. Skoro już nie wbiłem tego drugiego stardropa. Dobra, jeszcze dwie bitwy na tym odcinku wygrane, no i kończymy ten odcinek. No i jak, jak coś, to polecam klub Maliniaki. Bardzo fajny klub.